Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dobry wieczór.
Szczęść Boże.
Krój nam Chryste.
Droga młodzieży starsza i młodsza, widzimy się już po raz drugi w czterech ścianach. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za wczorajszy wieczór, za tą piękną modlitwę, tyle pięknych słów, to, że potrafiliście usiąść ze swoimi rodzinami przed telewizorem, przed laptopem.
Tabletem. No i oczywiście dziękujemy za te wszystkie wiadomości, które do nas spływały, te pozytywne komentarze. To też jest bardzo ważne, bo wiemy, że to, co robimy, ma sens i jesteście na to otwarci.
Droga młodzieży, jutro czeka nas bardzo ważny dzień, Dzień Pański, czyli niedziela. Wiemy doskonale, jakie są wskazania w Polsce, w Europie. Jutro czeka nas prawdopodobnie pierwsza msza święta przed telewizorem.
Dlatego dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć, jak taką mszę świętą przeżyć, czego nie robić, co robić, aby móc powiedzieć: Panie Boże, faktycznie się starałem i faktycznie na ile mogłem uczestniczyłem we mszy świętej, w nieco innej formie, ale jednak.
I że ta msza święta była dobrze przeżyta przeze mnie. Droga młodzieży, to co jest bardzo ważne i istotne, to msze święte mamy podane w telewizji, na pewno widzieliście to na internecie, o której godzinie konkretnie jest msza święta. Bo nie można zrobić czegoś takiego, jak robię teraz. Zatrzymam sobie mszę świętą. Nie zdążyłem na mszę świętą w telewizji, no to odpalę sobie na YouTubie, w międzyczasie pójdę sobie do toalety, a jak wrócę, to ta msza święta niech leci sobie dalej. Takiego czegoś nie robimy. Msza święta ma być tu i teraz.
Bo łączymy się z tą żywą ofiarą, która jest sprawowana w danym momencie i z tymi ludźmi, którzy w tym momencie też się łączą, bo jesteśmy częścią Kościoła. Kolejny element, słuchajcie, nie jemy sobie w czasie mszy. Ja wiem, że taka czekolada może być bardzo, jakby to powiedzieć, smakowita i właśnie ja też się nie oprę teraz, aby tak choć trochę spróbować, ale nie robimy takich rzeczy. Po mszy jak najbardziej, na deser po obiedzie, ale nie w czasie mszy świętej.
Co jest bardzo ważne i istotne, jeśli zadzwoni ci telefon, napisze do ciebie dziewczyna, twój chłopak, kolega, koleżanka, to na pewno nie można zrobić tak jak ksiądz Mateusz, że no co tam, Pan Jezus, słyszymy Słowo Boże, a ksiądz Mateusz odpala sobie tableta, siedzi i rozmawia i mówi, co tam potrzeba. A kiedy skończy, to wracamy i znowu się pobożnie modlimy. Tego, droga młodzieży, nie robimy. Na to będzie czas po mszy świętej.
Słuchajcie, uczestniczymy tak, jakbyśmy byli w kościele i pamiętamy o tym, że wzbudzamy intencje. Z czym przychodzę dzisiaj i staję przed Panem Bogiem i pamiętamy o postawach. Jak stoimy, to stoimy.
Stoimy.
Jak siedzimy, to siedzimy, jak klęczymy, to klęczymy, bo spotykamy się z Panem Bogiem.
Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby do takiej mszy świętej zaprosić swoje rodziny, tych, których macie najbliżej wokół siebie, tych, których wiecie doskonale, że na mszę świętą nie pójdą, żeby tą mszę świętą przeżyć całą rodziną, tak jak wczoraj chociażby drogę krzyżową.
Jesteśmy przekonani, że to doświadczenie też czegoś nas nauczy i po coś nam jest dane. Po co? Zobaczymy. Pewnie za jakiś czas Pan Bóg nam to też pokaże.
Dziękujemy Wam bardzo i śledźcie dalej Warmińskie Duszpasterstwo Młodzieży. Chciałbym Wam powiedzieć na koniec, że transmisja z mszy świętej młodzieżowej będzie jutro o godzinie 18, dlatego zapraszamy Was bardzo serdecznie. Jeśli nie zdążycie na inne msze święte w ciągu dnia, to na Warmińskim Duszpasterstwie Młodzieży transmisja z mszy świętej młodzieżowej ze Słowem Bożym do młodzieży, więc serdecznie Was zapraszamy.
Do zobaczenia.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!